Cześć, dzisiaj głośnik, subwoofer, dwie satelity, Creativa, usterka. Usterka jest taka, że nie gra lewy kanał. Albo czasem gra, albo po prostu trzeszczy w głośnikach, że nie idzie wytrzymać. Pierwsze co, podejrzenie, jak zacząłem ruszać sobie tym pilotem, no to skróciłem sobie kable. Tutaj wywaliłem, są takie wtyczki. Mam pokazać, takie, takie tam były wtyczki. Wziąłem to, obciąłem, zrobiłem to na sztywno. Polutowałem tutaj, obciąłem pięć centów. Zalutowałem. Dalej trzeszczy. No to wymieniłem cały kabel jack na inny, pewny, sprawdzony, taki jak używam. Też trzeszczy. To co dalej? Dalej potencjometr. Przelutowałem tutaj jeszcze płytę. Potencjometr był namazany kontaktem do potencjometrów. I jak sobie ruszyłem, zacząłem ruszać tym kablem, który idzie do głośnika, zaczęło trzeszczeć. No to mówię, to kabel. Ale mówię, wezmę jeszcze na szybko, zrobię inny kabel. Tak go podpiąłem, ekran jest czerwony. Nieważne, na szybko trzeszczy. Potencjometr wymieniłem, trzeszczy. Jeszcze przedtem przelutowałem sobie płytę. Były tutaj zimne luty. Nie było za bardzo widać. Ta wtyczka tutaj tak goniła trochę. No ale mówię, no jak to teraz doskuwać, to zakuwać tą nową wtyczkę, to będzie już taka lichocina. No i co? Już na koniec, bo płytę sobie przelutowałem. Wszystko fajnie. W tym miejscu, nie wiem, widzicie, takie jest ciemniejsze. Takie zacieki. Na tym był taki czarny klej, żeby ten radiator nie dostał wibracji, jak, jak subwoofer będzie działał. I tu jest jeden preamp i drugi preamp. Przelutowałem wszystkie. Tutaj były jeden był taki czarny, tutaj też była taka końcówka, jakby była niedolutowana. Przelutowałem, głośnik działa. Trzy godziny, rozkopane całe. Teraz to jeszcze trzeba poskładać. No ale czasem też się takie cuda dzieją. Zaraz wam jeszcze pokażę, jak to działa.